Obiecaliśmy Wam niespodziankę, więc za chwilę ją Wam pokażemy, a co to będzie?
To jesteśmy my, a tak naprawdę my w naszym nowym miejscu, czyli gdzie?
<laughs> W naszym studio. Chodźcie zobaczyć.
Ło, pa, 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 la się poplułem!
Witamy w naszym nowym studiu. Tutaj mamy naszą nową scenografię. To są telewizory, monitory. Michał nazywa to oknem na świat, bo będzie dużo tematów, które będziemy nagłaśniać. Głośniki, słuchajcie, bo będziemy robić głośny, dobry raban. No, Michał,
Kaśka chciała po prostu mieć y, zawsze duże głośniki w pokoju, a że to będzie traktować jako swój pokój, czyli będzie co?
co zawsze mówisz?
Będzie bajzel. Ha!
Co zawsze mówisz? Zawsze mówisz, zróbcie.
Jakiś hałas!
No dokładnie i będziemy go robić tutaj.
Gdzie jest ten hałas? Dajcie mi to. Mamy dużo roboty w tym programie.
My tutaj sobie siądziemy, dobra? E, wyobraźcie sobie teraz... <laughs> Okej.
Przysięgam, że się przestraszyłem, że się przewrócę. Błagam was.
Jest tu na razie roboczo, ale w tym miejscu wyobraźcie sobie.
Ja nie, nie wierzę w to. Jak się bawię.
My na fotelach, nasi super goście, których będziemy zapraszać do tego miejsca. Więc to będzie totalny przełom i rozwój, bo słuchajcie, nagrywaliśmy w bardzo różnych miejscach, a mamy swoje studio, będziemy dla Was nagrywać więcej materiałów, więcej rozmów, więcej fajnych materiałów na sociale również.
To prawda. A wreszcie mamy swoje. U! A ja tylko szybka, szybki story. Jak byłem mały, byłem w szpitalu, tata mi przywiózł taki telewizor, położył go na półce i czarno-białe oglądałem y, na jedynce bajki i czekałem, aż będzie bajka. I tak patrzyłem w ten telewizor dwanaście godzin. I czekałem na bajkę, bo nie było bajek później.
No, <laughs> liczymy, że w naszym programie będzie lepiej, tak? <laughs> Jakby to powiedzieć, tu się jeszcze buduje, słuchajcie, jest delikatny kurz, tak?
Będą super osoby, które będą tu przychodzić, będzie fajna przestrzeń do rozmowy.
Tak.
Przede wszystkim to jest nasze miejsce, czyli będziemy sobie tu mogli być kiedy chcemy i ile chcemy i będziemy tworzyć dla Was.
Ale, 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 co ważne, to jest tylko jedna część tego, co dla Was przygotowaliśmy, bo kolejną odkryjemy już w nowym odcinku, więc znowu to powiem, warto czekać.